A, kurwa, jak ja się cieszę z tej gry. Ja się tak nie cieszyłem nawet w święta.
Jeszcze się nie zaczęła, spokojnie.
Ej, nie ciesz się aż tak bardzo, bo mi się jeszcze klient nawet nie włączył.
Ja się tak z prezentów nie cieszyłem.
A już, dobra.
Z nowego swetra się tak nawet nie cieszyłem.
<clears throat> Teraz jak ja się cieszę z tej gry.
Chyba że to jest sweter w reniferki na święta.
Za 10 minut jak będziemy przegrywać. No nie, po co ja to w ogóle chciałem robić?
<laughs>
<laughs>
Ty, a może po prostu
500?
Corruption Potion.
zróbmy blue i zinwajdujmy na redzie, bo ona będzie tego reda robić.
Dobra.
Dobra, bawmy się.
Bawmy się. Weselmy się i radujmy się w nim.
Nie, nie, nie.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który coś tam.
Jestem niewierząca, proszę przestać.
W chuj.
<laughs>
<laughs>
No nice.
Zobacz, tu się odgrywa normalnie moda na sukces na tym czacie, nie? To jest wszystko takie życiowe.
Ej, ona wzięła ten, ona wzięła...
Ej. To ja, dawać z nią. Ona nie ma skoku. O kur. Masz taki. Stun. Aj. Zdechła. Nie zdechła. <laughs>
Ej, spoko. Wszystko jest pod kontrolą. Dobra.
Dobrze ci idzie.
Jest dobrze, jedz.
Jezus!
Bardzo dobrze ją bejtujesz. Szkoda, że nie trafiłeś za nią.
Czemu jej nie jesz?
Nice.
Jest. Dobra, już jesteśmy do przodu. Puszujemy?
No pewnie.
Ona musi tu być po tej stronie teraz. Na tej kurwa żabie tutaj. Na tych wilkach tutaj.
No, na tych wilkach musi być.
<laughs> Patrz, kurwa jest.
Ej, jest tu!
Dobra, nie, nie, schodzimy, schodzimy, już nie, już nie.
Dobra, dobra.
Masz warda?
Mam.
Mogłeś zostawić. Żebyśmy widzieli. Dawaj po tego Zeda. Ty, on jest kurwa martwy!
Ja go zabiję spokojnie sama.
Dawaj, doskakuj do mnie, jedziemy.
Ej, no.
Umarł na śmierć.
No.
On jest martwy tej.
Zabiła go sama. Ona go sama zabije. Już nawet nie zabierałem. Jesteś naszym carry.
Ale to ja wziąłem.
No wiem, wiem. Dobra, dybi bejtuj. O, dobry bait jest, dobry bait, dawaj.
O!
Lecimy, kurwa, jest akcja.
Lecimy z nimi! Halo!
Dawaj tresza z buta. Na buta.
Ale on jest martwy.
Exhausta mamy. Dawaj go od buta! Dobrze.
Dobrze, ale łatwo.
Puszujemy teraz. <laughs> Dybi, my musimy nadrabiać expa, puszuj. To jest wszystko, kurwa.
No, ty grasz sam na dwóch, to nadrabiasz tak.
To jest na bazie konsultacji z tym, z Centrum Zdrowia Dziecka. Nie wiem, co powiedziałem właśnie.
Mam ulta jak coś. Ej, zgrabuj ją, to ją zabijemy.
Też nie wiem, co powiedziałeś.
Ej, nie, nie. Jak cię cofa, to ja też.
No właśnie, my to tutaj jesteśmy jedną osobą. To lecimy na topa.
Ty, on ma łuk.
Ja mam łuk.
O!
Ej, jazda z nią!
O, nie ma jej, nie ma jej.
O Jezu, dobra, już trafiło.
Ona nie istnieje. Kurwa.
Nie ma, że nie.
<laughs> Chciałem zesmajtować, nie?
Nie ma, że boli.
<laughs>
Ej, leci rakieta, leci rakieta.
Ej, przyciągnę. Przyciągnę. Rakieta do żaby.
Wcale nie blisko.
LOL.
Dawaj, ja przyciągnę, ja wierzę w to.
Jazda. Flash, którego nie masz i Q. Dobrze.
Ej, kurwa, to jest to. Czaisz to?
To się musiało udać.
Czaisz to, kurwa, ja żyję.
Ej, schodzą mi z bota.
O.
Nie, już nie jesteśmy przyjaciółmi.
Ej, czekaj, może oni zaraz się tu gdzieś przyczają.
O nie, lol. Znowu dostałam kosza.
Ej, co?
Patrz, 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 patrz!
Nikt mnie nie lubi.
Ja cię lubię.
Jestem tu, jestem tu, jak coś.
Dobrze, będziesz moją przyjaciółką?
Kurwa.
A nie, ty jesteś moją mamą.
Jasne.
Cholera.
A, ja jestem twoją, no.
Ej, Jisoo, chodź tu!
A, też może być twoją przyjaciółką.
Ej, mam szósty.
Nie mam zin.
<laughs> Ej, to jest najlepszy setup ever. To ja...
A ktoś mówi, że to nie ma sensu, Oliwia?
Ej, to ja golemy robię.
Uniknęłam jej ulta.
Ej, dobra, ja się muszę spotkać z Ciechanem, bo mi uciekł.
No, ja tu czekam. Czekam na skrzyżowanie.
Smoka.
Zróbmy Drake'a może.
Tak, dawać.
69 farmy, coś wam to mówi?
Ej, Jisoo. Nie, ja nigdy nie słyszałem o takiej rzeczy.
Mówi, że jeden mniej niż 70.
Co?
Córko, co to za skojarzenia?
Ja nie wiem, co to jest 69. Dawać, robimy.
Przepraszam, mamo. To był...
Byś się wstydziła.
Zostaw mi go!
Przepraszam, mamo. Przyniosłam wstyd naszej rodzinie.
Zboczył się
Wydziedziczy cię.
Nie, to już jest koniec.
Cassie.
Ja już więcej nie idę na tego mida, po prostu nie odzywam się do siebie.
Nie ma... Dobra, jest.
Nie, nie wstydź taki.
Koniec, koniec, koniec.
Przepraszam.
Nie, to było zrobione specjalnie.
O, zesmajtował, dobrze. Ej, czekaj, ja ją
Ej, zrobimy ich?
Mamy...
wciągnę może gdzieś.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door.
No czemu to?
O, Kindred.
A.
Au.
Miałem CDK.
Aha.
Dawaj bota robimy po prostu.
No zróbcie mi.
Jazda, jazda.
To ty, bo tu jest trash chyba gdzieś.
A tu jest ta.
To ona z jakiś trenerz.
Ona ma... Aha, myślałam, że mają barona, lol.
Dobra.
Drabuj!
Nigdy tam nie...
Ej, jego też.
Ej, łap latarnię, kurwa, dawaj!
Chyba się zepsuła.
<laughs> Jakieś...
Elo?
Jezus Maria, się wystraszyłam, Boże! Jezu, zawału dostałam, dziękuję.
Patrzył na ciebie, duży, gruby. Proszę bardzo.
Nie, już nie jesteś moim kumplem.
O, no.
Już nie jesteś jej dużym grubym.
No już nie jestem twoim dużym grubym.
Wiecie?
Ale jak to?
O, to dobrze.
No.
Da?
Idę na mida, bo ten Zed szaleje i mi zabierze wieżę
Ej, dawać. No.
Nie!
i ja będę smutna.
To jak ty będziesz smutna, to będzie chuj.
Ja będę smutna, to będę zła i będę krzyczeć.
Nie, no to jak ty będziesz krzyczeć, to druga oliwka to już będzie problem.
To ci zabiorę telefon.
<laughs> Ej.
Nie wiem, może internet lepiej.
Nie!
<laughs>
Nie!
Chcę jeszcze żyć, halo.
Telefon możesz, ale internetu nie ruszy.
No właśnie.
<laughs>
Go, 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 daj.
Przeżyj.
Weź ją jedz.
Weź pierwszy.
Dobra, przez turę, kurwa, ty jebany.
Wylizana.
<laughs> Lisa.
Jak lubisz?
No te rakiety, kurwa, Sylwester już dzisiaj?
Ona albo nie trafia, albo nie zadaje damage'a.
Ej, guys, chodźcie wszyscy tutaj, Riven tu przyjdzie.
Ale ja... A nie, ja mam ciastka, dobra.
Tylko spuszujmy to najpierw, żeby nie widziała. Najpierw spuszujmy.
Nie
Ej,
Patrz, przyszła.
przychodzi.
robimy to!
Ona myśli, że jest... No, pokazałaś mi, że tu jesteśmy, nice.
Może mają warda?
A.
Ej, grab! Mówiłem, że przyjdzie.
Kochani, wielkie dzięki, że jesteście ze mną. Dzięki, że tworzycie to skromne grono moich pierwszych 100 subskrybentów. Z tej okazji, jak i okazji świątecznej, chcę was wszystkich zaprosić na konkurs, który rozpocznie się już dzisiaj po 21:20. Wszystko pojawi się u mnie na Facebooku. Do wygrania będzie kilka skinów. Zaznaczam, że nie będzie on loterią, także wystarczy wytężyć umysł i można go pozamiatać. Jeszcze raz dzięki i zapraszam do subskrybowania wszystkich, którzy jeszcze tego nie zrobili, a wierzą w rozwój mojego kanału. Trzymajcie się.